Cześć. Zamknięty i nietowarzyski student inżynierii tworzy robota bojowego po tym, jak jego ojciec zostaje zabity przez bandytów. Facet wyrusza na ścieżkę zemsty na całym przestępczym świecie, ale lokalnym organom ścigania nie podoba się taki lincz, a także wynalazki inżyniera, które są potencjalnie niebezpieczną bronią. Film rozpoczyna się panoramą ulicy, którą idzie chłopiec. Wokół nas panuje niepokoje, po okolicy jeżdżą policyjne radiowozy, a z megafonów proszą ludzi o zachowanie spokoju. Następnie w nieznane miejsce przyjeżdża samochód. Wychodzą z niego dwie osoby i dyskutują o pewnym musi. Tymczasem kolumna policji nadal przemieszcza się ulicami. Stróże prawa wychodzą do transportu i przygotowują się do szturmu na budynek. Po wejściu po schodach policjanci włamują się do jednego z pomieszczeń i dotykają potykacza. Od razu znajdują robota z timerem, obok którego stoją beczki z łatwopalną cieczą. Do eksplozji pozostało 18 sekund. Dowódca rozkazuje swojemu oddziałowi opuścić budynek. W tym miejscu scena się kończy. W kolejnym odcinku widzimy przesłuchiwanego mężczyznę. Ręce ma przykute do stołu, a obok niego leży akta. Do pokoju wchodzi mężczyzna i zaczyna zadawać pytania. Przed nim siedzi młody chłopak, który został pobity w areszcie. Nazywa się Jahja. Ze swoich akt rozmówca z uśmiechem wyjmuje fotografię pewnego staruszka i dziewczynki, a film przenosi nas w pierwszą retrospekcję. W nim Jahja przybywa na swój uniwersytet. Idzie korytarzem, wygląda przez okno i marzycielsko patrzy na panią na ulicy. Gra na gitarze ze swoim zespołem na dziedzińcu uniwersytetu. Podczas zajęć Jahja komunikuje się ze swoją sąsiadką i pomaga jej w kwestiach inżynieryjnych. Nauczyciel, dr Nasser, nie lubi rozmawiać podczas zajęć. Wzywa ucznia do tablicy i prosi go o rozwiązanie równań w określony sposób. Jednak Jahja robi to własną metodą. Dziekan Wydziału Mechaniki i Elektroniki Politechniki nie toleruje takiej bezczelności i wyrzuca Jahiję z zajęć. Nauczyciel to osoba, która przesłuchuje ucznia. Słuchaj, nawet jeśli opuścisz publiczność, nadal nie będziesz słuchać tego, co mówię. Zdenerwowany uczeń wychodzi na korytarz i przypadkowo wpada tam na faceta. Jahja spada w wyniku zderzenia, a jego przeciwnik postanawia rozpocząć walkę. Początkowo dziewczyna, na którą patrzył z okna, chce stanąć w obronie Jahji. Ale w końcu sytuację rozwiązuje jego sąsiad z biurka. Dowiedz się w różnych kategoriach wagowych. Co teraz robisz, jesteś jego prawnikiem czy CEO? Tak, jestem jego prawnikiem. Patrząc w dół, Jahja wędruje do domu. Wieczorem w pracy rozmawia o tym, co przydarzyło się jego ojcu, zegarmistrzowi. Starzec mówi synowi, że nie jest to pierwszy taki przypadek i że ciągle nazywa się go wariatem.
Jahja wygląda na zagubionego, a jego ojciec sugeruje mu spacer do małego domu należącego do ich rodziny. Dawno temu. Uwielbiałam chodzić po domu. Podczas spaceru rozmowę ojca z synem przerywa Nasir. Wzywa starca po imieniu Saleh i pyta, dokąd poszła jego żona. Saleh odpowiada, że poszła do rodziców, ponieważ była zmęczona atakami policji i prosi mężczyznę, aby opuścił oswojaz. Na koniec starzec przyznaje, że oddał policji ostatnią kryjówkę Nasira. Mężczyzna wsiada na motocykl i odjeżdża rozgoryczony, mówiąc Salihowi, że jego słaby syn nie będzie w stanie go chronić. Myślisz, że ten drań stanie w twojej obronie? Para idzie dalej i dociera do końcowego punktu spaceru domu ojca Jahi, który podarował swojemu synowi. Uczeń zamienił pokój w swój mały warsztat. Pokazuje tacie małego robota Musę, któremu nadał imię na cześć swojego starszego brata, który zmarł w niemowlęctwie. Wynalazkiem steruje specjalny hełm, który czyta myśli i przekazuje je do mechanizmów. Wynalazca demonstruje ojcu, jak działa jego projekt. Miniaturowy android na polecenie ucznia rozbija kamień w pył. W tym momencie do pokoju wchodzi Mary, a Jahja zostawia ją zdenerwowaną. Dziewczyna twierdzi, że przyszła bez zaproszenia, bo telefon domowy młodego mężczyzny był wyłączony. Wyznaje Olegowi, że nie lubi już Jahi. Kolejne ujęcie przenosi nas z powrotem do celi, gdzie przesłuchujący odczytuje wyniki badań lekarskich studenta. Mówi się, że Jahja ma problemy z socjalizacją. Nasar zaczyna wypytywać głównego bohatera o śmierć ojca. Druga retrospekcja ponownie ukazuje nam dialog syna z ojcem. Starzec mówi, że matka faceta zmarła podczas porodu. Mówi też, że Maryja go kocha. W tym momencie do domu zbliżają się uzbrojeni ludzie pod wodzą Nasira. Główny bohater zauważa je, ale boi się cokolwiek zrobić. Bandyci włamują się do pokoju, w którym siedział Soleh. Nasir bije starca, a następnie okrada i podpala jego dom. Przez cały ten czas Jahja siedzi w kuchni, ściskając nóż w dłoni i boi się wyjść. Rano strażacy gaszą dom, a lekarze wynoszą ciało Soleh. Wieczorem głównego bohatera odwiedza Maryja. Jahja mówi, że chce sprzedać to, co zostało z domu ojca i przenieść się do domu, który umeblował jako warsztat. Główny bohater zostaje wezwany na komisariat w celu złożenia zeznań. Funkcjonariusz informuje jednak, że Nasir ma alibi, co oznacza, że wkrótce zostanie zwolniony. Retrospekcja kończy się i ponownie widzimy pokój przesłuchań. Tam mężczyzna rozpina Jahiję i wypytuje go o szczegóły zdarzenia.
Jahja kontynuuje swoją historię. Po śmierci Olega próbował popełnić samobójstwo. Przesłuchujący odpowiada, że do takiego czynu zdolni są tylko tchórze, za co uważa Jahiję. Dodaje też, że współczuje ojcu, który spłonął w płomieniach na oczach syna. Tymczasem znów zostajemy przeniesieni w przeszłość. W swoim domu Jahja ogląda walizkę z pieniędzmi, które otrzymał za sprzedaż domu ojca. W pewnym momencie podskakuje i postanawia podpalić siebie i to miejsce. W rezultacie nie odważy się zrobić tego, co zaplanował. Z tego powodu mężczyzna w pokoju przesłuchań nazywa go tchórzem. Jahja pamięta, że widział obraz swojego ojca, który mu się ukazał. Próbował prosić Salię o przebaczenie, ale stwierdził, że potrzebuje czegoś innego zemsty. Przecież przestępcy mogą jutro zaatakować kogoś innego i należy ich powstrzymać. Jahja mówi, że się boi, ale ojciec go przytula. Jedno z nas musiało spalić, żeby oświetlić drogę drugiemu. Tata prosi syna o zrobienie herbaty i sugeruje omówienie dalszych działań. Kiedy Jahja się odwraca, obraz Salie znika i zostawia go w pustym pokoju. Myśli, że starzec wyszedł drzwiami, ale zamek się zaciął. Aby wyjść na zewnątrz, Jahja używa swojego miniaturowego robota. Potem wychodzi na ganek, ale odwraca się i widzi swój wynalazek. W tym momencie Jahja zdaje sobie sprawę, co należy zrobić i schodzi do piwnicy, gdzie znajduje się główna część jego warsztatu. Tam zaczyna intensywnie coś kolekcjonować. Jednocześnie nadal zeznaje, ale większość czasu spędza w piwnicy. Po długim czasie Jahja składa kopię robota, którego miał w miniaturze, ale jego statek jest teraz wyższy niż jakakolwiek osoba. Uczeń ładuje swojego nowego przyjaciela na wózek i jedzie na stację. Tam bandyta zaprasza go, aby poszedł do pokoju i zapomniał o walce. W rezultacie zabójca ojca zostaje zwolniony, a sam Jahja opuszcza policję. Nasser udaje się do swoich wspólników w opuszczonym budynku, ale nagle pojawia się tam główny bohater. Po dowcipnym dowcipie o ojcu Jahja znika w drzwiach, ale przywódca wysyła za nim swoich popleczników. Wynalazca przywiózł robota do bagażnika swojego samochodu. Zamknięty w jednym z pokoi opuszczonego domu, zakłada hełm i uruchamia machinę zemsty. Mocą myśli kieruje Musę i rozprawia się z przestępcami. Robot zostaje znokautowany przez rzucenie belki w ojca, uwięziony w samochodzie i podpalony.
Przejeżdżający kierowca staje się mimowolnym świadkiem tego, co się dzieje, ale Jachia go nie dotyka i zabiera robota z pola widzenia faceta w kłęby dymu i płomieni. To prawda, że U200 kierowcy udaje się sfilmować Musę na swoim telefonie. W kolejnej scenie widzimy świadka płonącego samochodu, który pokazuje nakręcony film swoim przyjaciołom i wraz z nimi zastanawia się, kto to może być. Stopniowo wideo staje się wirusowe. Ten robot jest niesamowity. Wynalazek, jaki nazywany jest bronią na przyszłe wojny. Obserwuje wszystko z boku i śledzi rosnącą popularność wynalazku. Następnie ujęcie przenosi nas z powrotem do pomieszczenia, w którym przesłuchiwany jest główny bohater. Mówi, że gdyby nie Nasir, nie stworzyłby Musi, czyli nic by się nie stało. Jego rozmówca zauważa, że los zawsze prowadzi nas po naszej drodze. Następnie profesor Nasser zostaje pokazany w gabinecie lekarskim podczas badania syna. Dziecko jest śmiertelnie chore. Czeka go kosztowna operacja za granicą. Alternatywnie lekarz sugeruje zwrócenie się do młodszego i mniej doświadczonego kolegi. Ale rozmówca nie jest zadowolony z tej opcji. Pod koniec sceny profesor odbiera telefon na swoim telefonie. Zabiera żonę i dziecko i odchodzi. Tymczasem w swoim warsztacie Jahja w dalszym ciągu słucha wiadomości trąbiących o jego robocie bojowym i potencjalnym niebezpieczeństwie, jakie stwarza taka niebezpieczna broń swobodnie przemieszczająca się po Egipcie. Ale nagle sprzęt obok niego zaczyna się dziwnie zachowywać, a drukarka zaczyna coś drukować. Profesor zostaje wezwany na spotkanie policji, gdzie wszyscy oglądają film przedstawiający robota. Władze uważają, że wynalazek powinien zostać jak najszybciej zakończony. Sprawą zajmują się podpułkownik Zakaria i sam Nasser. Ten ostatni może przesłuchać sprawcę, gdy zostanie on znaleziony. W tym samym czasie inna komisja wideo próbuje ustalić, jaki rodzaj współczesnej broni uchwycono w wirusowym filmie. To przedstawiciele korporacji Eschker, którzy chcą dowiedzieć się wszystkiego przed policją. Podczas gdy słudzy prawa próbują zrozumieć, z czym się borykają, drukarz Jahi przekazuje mu dziwną wiadomość. Jestem pewien, że mnie znasz. Tak jak wiem, że stworzyłeś Musę. Mieli pecha i stanęli na twojej drodze. Muse wyszedł z ognia, który spalił twojego ojca, ale jeśli nadal płonie, daj mi znać. Twój stary przyjaciel. W kolejnym odcinku Nasser i Zakaria docierają na miejsce, w którym spłonął samochód z bandytą. Tam profesor wszystko bada i wyciąga pierwsze wnioski na temat tego, z czego zbudowany jest Muse i jakiej broni używa. Policja patrzy na niego z niedowierzaniem, ale przyjmuje informacje. Jeden z nauczycieli, którzy uczestniczyli w tajnej komisji w sprawie Mus, okazuje się być ojcem Mary i jednocześnie szefem korporacji Eschker. Wraca do domu, ale córka jest przez niego obrażona. Tata zostawił ją w trakcie seansu filmowego, aby porozmawiać z kolegami o robocie. W swoim warsztacie Jache i jego przyjaciel Rieko omawiają wiadomości o robocie w telewizji i piją herbatę.
Tak, chcę wszystkich zapewnić, że siły bezpieczeństwa robią wszystko, co konieczne. Dziewczyna przyniosła głównemu bohaterowi notatnik, w którym narysował dla niej projekt nowego silnika samochodowego. Jednak tam też znajduje zdjęcie prototypu musu i od razu rozumie, kto za tym stoi. Przyjaciel Jahi prosi o pokazanie jej robota. Małym klapsem otwiera wejście do piwnicy, w której znajduje się jego wynalazek. Podczas gdy para ze sobą rozmawia, na stację zostaje przywieziony niejaki Mohammed Juma. Zakaria nakazuje przesłuchanie mężczyzny i ustanowienie jego inwigilacji. Po zakończeniu przesłuchania Mohammed zostaje wydany ojcu. Wieko zabiera Jahiję do swojego domu i prowadzi ją do ogromnego garażu, w którym stoi pomarańczowy samochód typu Muscle Car. Patrząc na niego, bohater stwierdza, że samochód jego ojca był za mały dla Musi. Następnie postanawia wyznać przyjacielowi, że rozpoczął krucjatę, by pomścić ojca. Ale teraz planuje zemścić się za wszystkich. Wieka radzi mu, aby wyznał Marii, że wszystko, co się dzieje, jest jego dziełem, aby w końcu zobaczyła w nim rycerza i mężczyznę. Ale Jahia odmawia. Główny bohater opowiada przyjacielowi o wiadomości, która przyszła do niego od starego przyjaciela. Mówi, że rozmówca w tajemnicy prześle mu nazwiska bandytów żądających eliminacji. Ma już imponującą listę handlarzy bronią, handlarzy i porywaczy dzieci. Para rozpoczyna poszukiwania sprawiedliwości. Ich pierwszym celem jest budynek z uzbrojonymi strażnikami, w którym przestępcy przetrzymują dzieci. Robot nauczył się składać do kompaktowych rozmiarów i poruszać w samochodzie znajomego wynalazcy. Muse przebija się samochodem przez ścianę budynku i metodycznie eksterminuje wielu złoczyńców, podczas gdy Jahia i Rieka siedzą w samochodzie obok. Uszkodzony w strzelaninie Muse ma zostać wykończony przez bandytę z RPG, ale robotowi udaje się wstać i odeprzeć pozostałych strzelców. Otwiera drzwi więźniom i biegnie za przywódcą gangu na dach. Muse popycha złoczyńcę, ale w ostatniej chwili udaje mu się wyciągnąć zawleczkę granatu. Po eksplozji robot podnosi się i uwalnia wszystkich. Jahia i Rieka wskakują do samochodu, zabierają Musę i odjeżdżają. Następnie ponownie zostajemy pokazani na komisariacie wynajętemu przez policję biegłemu. Żąda od Zakarii dokumentacji i wszelkich informacji o robocie. Tymczasem policja przybywa na miejsce starcia Musi z przestępcami. Okazuje się, że zniszczył aż 20 bojowników. Prasa uważa, że nie była to osobista rozgrywka, ale raczej walka o sprawiedliwość. Nasser też tam przychodzi. Na podłodze znajduje pewien szczegół, który go interesuje. Profesor dochodzi do wniosku, że robot jest przewożony specjalnym pojazdem i sterowany zdalnie. Władze proszą o nagrania z kamer. Pod koniec odcinka mężczyzna znajduje Jahi i dzieci uwolnione. W warsztacie uczeń i jego dziewczyna porządkują samochód i muzę. Wieko interesuje się projektem robota, a Jahi uczy ją obsługi swojego wynalazku. Dziewczynie udaje się to za pierwszym razem, a maszyna bojowa zaczyna pełen wdzęku taniec.
Policja kontynuuje poszukiwania, a Muse robi coraz więcej dobrych uczynków na rzecz mieszkańców miasta. Następna scena rozgrywa się w domu Nassara. W swoim pokoju słucha własnych nagrań i dodaje nowe szczegóły do portretu Musi. Montuje także tajemnicze urządzenie. Tymczasem robot ratuje cały autobus szkolny. Ludzie na ulicach postrzegają androida jako nowego superbohatera i wieszają jego wizerunek na ścianach. Długa retrospekcja kończy się i zostajemy przeniesieni z powrotem do pokoju przesłuchań, gdzie Nassar nadal zadaje Jahi pytania, naśmiewa się z niego, a nawet mu grozi. Na koniec profesor siłą popycha faceta na podłogę, przez co ten traci przytomność. Retrospekcja trwa. W nim Rieko i Mary przybywają do Jahia. Uczeń wyjawia ukochanej tajemnicę Musi, ale nie znajduje u niej zrozumienia, a jedynie potępienie i strach o jej życie. Maryja zostawia młodego mężczyznę i odchodzi, dając mu czas na opamiętanie się. Na koniec mówi, że Jahia może być bohaterem bez Musi. Facet podąża za nią ze łzami w oczach, ale nic nie mówi, bo nie może przestać. Na komisariacie policja zbiera dane z wież komórkowych i analizuje raporty o morderstwie Olega. Zaczynają widzieć powiązanie w tych zdarzeniach i spekulują, co zrobią z robotem, gdy go znajdą. Profesor chce odłożyć wynalazcę Musę i rozebrać wóz bojowy kawałek po kawałku. Na jednym z nagrań Nassar zauważa samochód z Olegiem i mówi, że jest w nim miejsce na umieszczenie robota. Prosi o jej numer. Tymczasem Jahia jest smutny w warsztacie, ale Rieka go pociesza. Nie smuć się, Jahia. Wiedziałem, że tak się w końcu stanie. Sugeruje ukrycie wszystkiego, ponieważ nie ufa Mary. Dziewczyna wierzy, że będąc w szoku, może wszystko zepsuć. W tym samym czasie Nasser na stacji zdaje sobie sprawę, że samochód należał do Solecha. Nagle pod warsztat Jahji podjeżdża samochód, z którego wysiadają uzbrojeni ludzie. Chcą wyważyć drzwi. Sam facet wraca do swojego domu, skąd zostaje zabrany na przesłuchanie. Jahia twierdzi, że przeszukano jego dom i nic nie znaleziono. Nie rozumie, dlaczego go zabrano. Zakaria nie słucha wynalazcy, tylko go obraża i pyta, ilu miał wspólników. Zadaje pytanie o miejsce pobytu Musi, ale w tym momencie przychodzi prawnik i zabiera ucznia. Profesor ubolewa nad zwolnieniem podejrzanego, ale stojący obok niego rozmówca odpowiada, że policja nic na niego nie ma. Eksperci zainstalowali podsłuch w domu Jahi. Profesor zabiera mężczyznę do osobnego pokoju. Tam Nasser mówi, że jego ojciec był oficerem i on też chciał podążać tą ścieżką. Nasser uważa, że w wydziale pracuje informator, który ujawnia informacje o planach organów ścigania. Mówi, że to może być Zakaria. W warsztacie Rieka mówi Jahi, że wezwała ją policja. Facet odpowiada, że było to nieporozumienie i zostało już wyjaśnione. Para próbuje znaleźć osoby odpowiedzialne za wyciek informacji na ich temat i podejrzewa Mary. Następne ujęcie przedstawia chorego syna Nassara, Józefa.
Z każdym dniem jest gorzej. Z każdym dniem jego stan się pogarsza. Lekarze w dalszym ciągu namawiają profesora, aby pod okiem młodego lekarza poddał się eksperymentalnej operacji. Mężczyzna nie chce jednak ryzykować. Kiedy lekarz wychodzi, Józef mówi ojcu, że się nie boi, bo Muse go uratuje. Nasar osłupiały opuszcza pokój i udaje się do Samire, dyrektora korporacji Eschker i ojca Mary. Prosi staruszka o pomoc w złapaniu robota. W tym celu obiecuje przekazać Muse swojej korporacji na studia, ale nie za darmo. W trakcie rozmowy okazuje się, że nauczyciel stracił ojca, gdy ten brał udział w operacji antyterrorystycznej w północnym Egipcie. Nasar mówi też, że z powodu choroby stracił najstarszego syna, a teraz z tego samego powodu umiera jego drugie dziecko. Profesor potrzebuje pieniędzy na kosztowną operację, która może uratować życie Józefa przy minimalnym ryzyku i bez eksperymentów. Mężczyźni podają sobie ręce. Nasser proponuje plan. Fałszywi ludzie udający turystów muszą wsiąść do pociągu. Pomiędzy dwoma miastami muszą przejąć pociąg przy użyciu broni. Jeśli ktoś się poruszy, umrze, ok. Nie chcemy nikogo zabijać. Następnie wszystko to powinno trafić do prasy, aby ludzie zobaczyli bezradność Musi i odwrócili się od niego. Nasar chce schwytać robota, wabiąc jego wynalazcę w pułapkę. Następnie jako dodatkowe środki proponuje symulację porwania swojej ukochanej Jahi, aby wszystko potoczyło się zgodnie z zasadą domino. Ostatnim elementem domeny jego planu, który upadł, miał być Muse. Jahe, po zapoznaniu się z doniesieniami prasowymi o wzięciu zakładników, oczywiście postanawia interweniować. Z Rykojem dogonią pociąg, ale bandyci planują coś zrobić z wagonami. Wraz z parą za pociągiem jadą radiowozy, a nad nim przelatuje helikopter. Ale to wszystko nie przeszkadza Mausi przedostać się do pociągu przez dach. Kiedy robot znajduje się w powozie, jeden z przestępców aktywuje urządzenie Nassara i odcina mu prąd. Bandyci próbują piłą łańcuchową unieruchomionego Mousse. Ale jeden z pasażerów niespodziewanie wytrąca narzędzie z rąk przestępcy. Złoczyńcy próbują oddzielić wagon od pociągu i prawie im się to udaje, ale wskrzeszony robot rozprasza wszystkich bandytów i przytrzymuje pociąg całym ciałem. Muse staje się pomostem dla osób biegnących do bezpiecznej części wagonów. Ta prawda nie kończy się bez konsekwencji dla Musi. Traci ręce i z pełną prędkością upada na ziemię. Pusta część pociągu natychmiast wypada z torów, a wynalazca opiekuje się odjeżdżającą częścią pociągu oczami robota. Ludzie są bezpieczni.
Rieko i Jahja wracają do warsztatu i widzą dysk przyklejony do ściany. Na nagraniu widać porwanie Marii i żądanie jej uwolnienia nakazujące wydanie Musi. Bandyci mówią, że uczeń wie, gdzie ich znaleźć. Rieko myśli, że to zasadzka, ale facet nie może trzymać się z daleka. Para udaje się do Samire, ojca Marii, aby dowiedzieć się, co się stało. Jahja pyta o pełne imię i nazwisko autora planu schwytania Musi. Kolejne ujęcie przenosi nas z powrotem do przesłuchania. Tam Jahja mówi, że wie, kto za wszystkim stoi. Nasar odpowiada, że karty zostały odkryte i podnosi bohatera z podłogi na krzesło. Następnie wracamy do warsztatu Jahi, gdzie Rieko przesyła swojemu tajemniczemu koordynatorowi nazwisko profesora. Wynalazca chce polecieć na Nasar, jeden bez Musi. Wierzy, że zniszczenie robota uratuje Marię, a jego nauczyciel potrzebuje wszystkich danych o robocie, więc nie zabije wynalazcy, dopóki się tego nie dowie. Facet mówi też Riece, że może polegać na jego przyjacielu informatorze. W tym momencie na komputerze pojawiają się dane o lokalizacji Nassara. Jahja w końcu rozmawia z Musą. Wiem, że nie jesteś niczemu winien. Ale nie jesteś już potrzebny. Plan studenta polega na tym, aby powiedzieć wszystkim prawdę. Włamuje się do billboardów i transmisji telewizyjnych w mieście i zwraca się do wszystkich, opowiadając swoją historię o trudnych studiach na uniwersytecie, śmierci ojca i stworzeniu robota. Nazywam się Jakes Olek, LK Jojat. Obwinia się za wszystko, co się wydarzyło i twierdzi, że sam musi za wszystko odpowiedzieć. Na koniec zostawia adres, pod którym stoi Muse. Ten sam zaminowany budynek, który widzieliśmy na początku. Miasto zaczyna tętnić życiem. Policja wchodzi do budynku z robotem, a Jahja poddaje się władzom. Oddziałowi udaje się uciec tuż przed detonacją. W pokoju przesłuchań Nasser dowiaduje się, co się stało. Muse zostaje zniszczony. Uczeń twierdzi, że jest gotowy pokazać rysunki robota, którego tylko on pamięta, w zamian za Marię. Nasser grozi mu i odpowiada, że jego ukochana Jahja pozostanie na stacji, dopóki nie przekaże niezbędnych informacji. Facet słusznie zauważa, że Semir tego wszystkiego tak nie zostawi. Nasser rozkazuje uwolnić Marię, ale na razie mają na oku. Dziewczyna wsiada do samochodu Rijeki i po wezwaniu Jahi odjeżdża. Mówi, że nie zdradziła faceta. W tym momencie wynalazca zaczyna rysować rysunki bezpośrednio na ścianie pokoju przesłuchań. Jednak w okolicy zaczynają gromadzić się samochody i motocykl ziejący dymem. Za kierownicą nadjeżdżającej ciężarówki siedzi przyjaciel informator i prohibite, a z tyłu jego zespół. Od wdychania dymu słudzy prawa zaczynają tracić przytomność. Ale Jahja zakłada t-shirt i bierze antidotum do buta. Nasar grozi facetowi śmiercią, ale nagle w budynku gasną światła. Profesor nie rozumie, co się dzieje i w pośpiechu opuszcza salę. Zespół tajnego asystenta Jahi wchodzi do pokoju w maskach gazowych i mówi mu, że za 10 minut budynek wybuchnie.
Kiedy wracają do ciężarówki, Jahja wymazuje ze ściany narysowany przez siebie rysunek i również ma zamiar wyjść, ale słyszy ludzi Nassara na korytarzu i zdaje sobie sprawę, że jego droga ucieczki jest zablokowana. Dzwoni do Rieki i prosi, aby zabrał Marię. Dziewczyny odjeżdżają, a budynek za nimi eksploduje. Asystenci Jahji również opuszczają to miejsce, a on sam zdaje się ginąć w pożarze. W pobliżu domu dziewczyna faceta daje mu ukochany list. Tam cieszy się, że Maryja przeżyła i mówi, że bez Rieki nie byłoby to możliwe. Dodaje w nim, że ostatecznie stał się bohaterem bez Musi, tak jak prosiła go Maryja. Prosi dziewczynę, żeby o siebie dbała. On sam znajduje się teraz, według jego słów, w najlepszym ze wszystkich światów. Tymczasem Nasaria próbuje uciec z synem na lotnisko. Jednak po drodze spotyka Zakarię. Przed zatrzymaniem profesor zgadza się na nowego lekarza dla Josefa. W epilogu informator znajduje i ratuje Jahiję w ruinach. Kładzie go na wózku, tak jak zrobił to wynalazca robota, i zabiera. Jahja otwiera oczy. Według lokalnej prasy egipski film był jednym z pierwszych, które w świecie arabskim pokazywały zaawansowaną technologię. Premiera filmu nastąpiła w momencie zwrotnym, kiedy wiele krajów Bliskiego Wschodu zdecydowało się pomnożyć swoje inwestycje w najnowocześniejsze technologie, takie jak strategia Zjednoczonych Emiratów Arabskich dotycząca badania sztucznej inteligencji czy utworzenie nowej krajowej platformy sztucznej inteligencji w Egipcie. Ciekawym paradoksem obrazu jest to, że robot Muse jest jedną z nielicznych postaci w życiu Jahi, dzięki której bohater nabywa wartości humanitarne. Autorka zadaje zatem pytanie, czy nowe technologie mogą uczynić nas bardziej ludzkimi? Jak zawsze, szukajcie tytułu filmu w opisie filmu. Tymczasem piszcie w komentarzach. Czy sądzi pan, że postęp zjednoczy ludzi, czy wręcz przeciwnie, doprowadzi do kryzysu ludzkości? I nie zapomnij polubić i subskrybować, aby fajne filmy pojawiały się częściej.